Jest ryba. Wow. Chyba że leszcz.
Dzisiaj pokażę, jak kręcę jigi z mopa, ale najpierw szerszenie z pomponów i krążków z pianki do robienia pływających żuczków. Na sucho praca całkiem cacy, ale w wodzie nie do końca mi się podobało, zaraz pokażę, o co chodzi. Tutaj miałem jedno wyjście klenia, ale jedynie sprawdził, co to w ogóle zostało na wymyślane, potem jedno uderzenie, no ale nic.
O ty. Podpłynął do tego, bez kitu, podpłynął do tego kleń. Tylko powąchał.
Odwłok szerszenia mógłby lepiej pracować w wodzie, te krążki nawleczone są na złożoną nić wiodącą, pomiędzy są jeszcze cienkie fragmenty rurki, no ale to wszystko jest i tak za sztywne. Być może wystarczy usztywnić połączenie między pomponami i pierwszym krążkiem, wtedy ruch przeniesie się bardziej w stronę odwłoka. No ale to jest jeszcze do wykombinowania. Nie podoba mi się też, że lecą tak na łeb. Trzeba by obciążenie gdzieś po środku umieścić. No, z tymi szerszeniami szybko sobie poradziłem, zostawiłem je na krzakach, więc teraz jig z mopa. Składa się z dwóch elementów, z mopa i jeżynki. Jeżynkę robię z takiego błyszczącego sznurka z torby na prezenty i z filcu. Oczywiście może to być co tylko się znajdzie w supermarkecie. Haczyk klasyczny jigowy, ale lepszy byłby taki z krótszym trzonkiem, bo wtedy nie trzeba dawać tyle jeżynki. Czy to rybie przeszkadza, czy nie przeszkadza, to by trzeba zapytać rybę. Mnie się takie bardziej podobają, a jak mi się przynęta podoba, to potem częściej na nią łowię. Przytwierdzam ogonek z mopa i daję kropelkę kropelki, a tak naprawdę to dużo kropelek kropelki, bo dzięki temu jigi są bardziej wytrzymałe. Częściej się urywają albo częściej tępi się haczyk. Jak się naładuje kleju, to są niezniszczalne. Teraz jeżynka. Najpierw pocięty sznurek wymieszany z filcem, potem sam sznurek. Pomysł miałem taki, żeby był jasny ogonek, fragment ciemniejszej jeżynki, fragment jaśniejszej i na końcu czarna główka. Na koniec znów klej i najlepszy moment, czyli czochranie, dzięki któremu jig jest bardziej kosmaty, ale to też pozwala sprawdzić, czy wszystko dobrze się trzyma. Powiedziałbym, że to moja ulubiona przynęta tej wiosny i pod koniec tamtego sezonu. Tak jak często powtarzam przy jigach czy przy streamerach, bardzo podoba mi się to, że tutaj kompletnie niczego nie trzeba poprawiać. Nie tak jak przy gumach, że coś się obsuwa, że coś się urywa. Tu aż do urwania samej przynęty. I teraz będzie całkiem fajna ryba z ostatniego wypadu, właśnie na mopa.
Była tu czapla. Jak trafię, to będzie ryba. W miarę.
Jest ryba. Wow, co to za ryba? Klenik. Chyba że leszcz. Nie, kleń. Jest kleń. Całkiem fajny kleń. Ale błoto. I popłynął.